Fala upałów, która może nadejść, oczywiście nie pozostanie bez wpływu na nasze zdrowie. Jeśli chodzi o układ krążenia w szczególności, czynność serca przyspiesza się, rozszerzają nam się naczynia, spada nam troszeczkę ciśnienie. W związku z tym układ krążenia kompensuje to przyspieszoną czynnością serca. Przyspieszona czynność serca powoduje zwiększone zapotrzebowanie na tlen. A więc osoby, które mają chorobę wieńcową, czyli zwężenie naczyń wieńcowych, mogą się czuć gorzej. Kiedy jest bardzo wysoka temperatura, a jesteśmy troszkę osobą obciążoną ze strony układu krążenia, należy przede wszystkim unikać jakichś bardzo ciężkich wysiłków fizycznych. Pozostańmy w cieniu, pozostańmy w domu, pozostańmy w chłodzie, uzupełniajmy płyny. Uzupełnianie płynów ma takie znaczenie, że oczywiście bardziej się pocimy, tracimy tą wodę, tracimy elektrolity, ale też uzupełnianie płynów powoduje nasze chłodzenie wewnętrzne. Co pić? Woda oczywiście tak, ale nie za dużo, ponieważ woda nie zawiera zbyt dużo elektrolitów, a więc musimy pić płyny izotoniczne. Soki. Soki nie bardzo, umiarkowanie tak, za dużo nie, dlatego że zawierają za dużo cukru. A więc może piwo. No piwo jest napojem izotonicznym. Niestety zawiera alkohol, będzie działać moczopędnie, będziemy się odwadniać. Napoje izotoniczne, jakieś takie uzupełniające dla sportowców. No można też z umiarem oczywiście, ale to też trzeba uważać na kalorie. Także płyny, troszeczkę soli jak najbardziej w tym czasie. Należy jeść, należy jeść po prostu, ponieważ termoregulacja polega na tym, że no, potrzebujemy energii do tej termoregulacji, no a jedzenie zawiera elektrolity. Także paradoksalnie podczas upałów nie chce nam się jeść, ale jedzmy. Nadmierny wysiłek fizyczny podczas upału, no niestety jest szkodliwy. No jesteśmy narodem klimatu umiarkowanego, nie jesteśmy do tego tak bardzo przyzwyczajeni, także nie przesadzajmy z tym wysiłkiem podczas upału. Płyny uzupełniamy. Oczywiście ile? No, półtora litra płynów, jeżeli normalnie się odżywiamy, to te półtora litra najprawdopodobniej wystarczy. Oczywiście, jeżeli nie jemy, to trzeba będzie pić pewnie więcej, ale to mówię, to ostrożnie, bo sama woda nie wystarczy. To musi być woda treściwa, to musi być woda z elektrolitami.